Nazywam się Dorota. Jestem żoną i mamą prawie 13-letniego syna Piotra. Chciałam coś zmienić w swoim życiu. Chciałam zrobić coś dla siebie, ale jakoś brakowało mi siły i motywacji. Do Nereusza trafiłam, bo moja rodzina przeżywała trudności. Źle się czułam, potrzebowałam wsparcia. Dowiedziałam się, że w stowarzyszeniu można otrzymać pomoc psychologiczną, z której chętnie skorzystałam. No i tak zostałam zapisana do projektu. Początkowo nie było łatwo mi uczestniczyć w tych zajęciach organizowanych przez Nereusza. Jednak usłyszałam, że warto przyjść zobaczyć, napić się kawy, spędzić miło czas z innymi ludźmi, poznać nowych ludzi. No i tak spróbowałam, przyszłam, no i zostałam. Co się zmieniło w moim życiu? No wszystko się zmieniło. Począwszy od tego, że uczestniczę w zajęciach wszystkich, które odbywają się w Nereuszu. Lubię tam przychodzić, lubię spędzać czas z innymi kobietami, mam dobry kontakt z nimi. Mam wrażenie, że mają takie same problemy jak ja, więc czuję się w Nereuszu jak w domu. W stowarzyszeniu zauważono moje umiejętności, moje zdolności, moje talenty. Zaproponowano mi, abym nauczyła mamy, kobiety pieczenia, szycia na maszynie, a w ostateczności zaoferowano mi pracę w klubie seniora. Czuję się potrzebna i cieszę się, że mogę robić dobre rzeczy. Jestem bardzo wdzięczna, że trafiłam do Nereusza.
Podaruj 1,5% podatku podopiecznym Nereusza. Zamienimy je w dobro.